No dzień dobry, siemanko, witam wszystkich. Kochani, jest już dość późno, a dzisiaj piątek, piąteczek. Zrobimy sobie już trzecie podsumowanie tygodnia w tym tygodniu. AirDrop Info V3, więc nie przeciągając, zapraszam na intro. Nie ma to tamto. Tak dość późno jest, bo czekam na wyniki. Nie ma wyników, a chciałem uroczyście to ogłosić, a chyba dzisiaj tego nie ogłoszę. Znaczy jak dostanę wyniki, to ogłoszę. Robimy zbiór wszystkiego, więc zaczynamy od Linea. Na Linea tutaj dodali teraz film na YouTubie, za który można sobie zgarnąć tutaj punkty. Ja mam 10 punktów do odebrania. Nie wiem, czy te space'y zaliczy, czy nie zaliczy. Nie wiem, co tam jest. Dobra, odebrało. Twitter ma podobno nowego SEO. Nie wiem, czy to jest ta, czy to jest ta. Wszystkie są podobno fejkowe, ale ja się dałem nabrać. Także jeśli odebraliście sobie airdrop od zkApes, nawet jeśli go nie odebraliście, to w sumie możecie sobie wbić. To wiadomo, żeby widzieć ten token na waszym MetaMasku, to musicie wejść sobie tutaj na Explorer i skopiować ten adres tokena. Wiemy, tak? Później schodzimy tutaj, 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 import, tutaj wklejamy i dodajemy. A sprzedać go sobie możemy, na przykład wchodzimy na CoinGecko. No nie, na CoinGecko nie. Tu mamy gdzieś CoinMarketCap. Zaraz na CoinMarketCap jest pokazane. Tutaj jest, ciach. CoinMarketCap miał tutaj w ogóle, ale mnie dawno tutaj nie było. Market. No i mamy Mute ZK Sync. SyncSwap znaczy. Chcecie sobie sprzedać, sobie klikacie tutaj Trade on SyncSwap. Łączymy się portfelem i możemy sobie to elegancko sprzedać. Ile ja tutaj mam? No bogactwo, ja tam sobie poczekam. Ale co wam chciałem pokazać, to to, że mają oni tutaj otworzyli swoje DAO i mają tutaj głosowanie. Nawet nie musicie ich nigdzie stejkować, żeby uczestniczyć w tym głosowaniu. Możecie sobie po prostu na przykład tutaj dam na no i dostajecie jeden vote, znaczy jeden głos. Możecie sobie tutaj dołączyć do tego DAO i na bicie jeszcze tutaj jest jedno głosowanie. BIP 21. Widzę, że większość głosuje na yes, ale nie wiem czemu nie może mi wyszukać tego bita, którego mam zastejkowanego. Czasami jest tak, że po prostu oni jak robią ten snapshot, to robią ten snapshot w jakimś konkretnym momencie. I możliwe, że ja akurat nie miałem wtedy jeszcze zastejkowanych bitów. Tutaj był ten snapshot niby wzięty, no ale po bloku to ja nie będę wiedział. 3 godziny temu, także powinno być ok, a nie wiem czemu nie jest. Wbijamy na SEI, mamy tutaj nowe misje, nowe i stare misje. Możemy wbić, odebrać sobie tego duela. Wchodzimy na Eclipse, skończył tam się vesting, chyba przyspieszyli w ogóle ten vesting. Łączymy się naszym lipem i tutaj dajemy projects, nie, tutaj dashboard, dobra, i tutaj nam się odblokował.
Zobaczymy, czy się to uda sklejmować, bo podobno się nie da sklejmować i tak. Claim failed, niestety. Spróbujmy tego drugiego. Może dajmy tu na medium. Claim failed. Ale podobno na Sparrow można sobie je kupić. Wejdźmy tutaj swap. Tu jest ten duel. Może użyjmy jakiegoś USDC. Zadyszkę. Ile tu jest minimum? 0,1. To za 30 sobie zrobimy takiego swapa. Success. I tutaj jeszcze jest ten Fable. Też go możemy sobie za jakieś... Oj, on drogi jest. Bo on będzie w następnym zadaniu gdzieś tam. Dobra, sprawdźmy, czy nam to zaliczy takie oszukaństwo. Możliwe, że musi chwilę tutaj pomyśleć. Możliwe, że trzeba mu dać refresha, żeby się lekko odświeżył. No i sprawdźmy. No jeszcze nie ma tego. Tutaj misja ósma, też elegancko. Nie czyta mi tego AstroSei. Spróbujmy jeszcze raz dodać tą płynność. Confirm, low, transaction failed. No nie mam szczęścia przy tych zadaniach. Teraz mi tu wygasili ten przycisk i po zabawie no. Dobra, tutaj mamy te misje zlewane. Zobaczmy, czy tutaj jest ok, czy nie. Zaliczyło mi to Ethereum, także jest dobrze. Tutaj trzeba jakąś płynność dodać. Dobra, tutaj u nich na platformie, jak wejdziemy sobie w Earn, to tutaj możemy jakąś płynność dodać. Możemy sobie to ciachnąć tak, powiedzmy. Deposit not connected. Jak not connected? No już widzę, że tu nawet miałem jakiś depozyt. Zatwierdzamy, potwierdzamy. No, weszło. Teraz sprawdźmy, czy nam zaliczy, czy nam nie zaliczy. Trochę za mało chyba, tak? Dobra, teraz już nam starczy. Dajemy next. Tutaj również chyba byliśmy. Tak jest. Dobra, great job mamy zaliczone. Misja 11 na ten Fable. Tutaj mamy SEI, elegancko. Sparrow Swap powinien nam zaliczyć. No ale kurde, jednego to nie mamy. Musimy sobie dokupić. Tylko za co? Nie no, nie stać mnie. Trzeba tutaj SEI kranik przyatakować, bo tyle co mam, to mi nie wystarczy. Dobra, ale teraz to nie będziemy tego robić. A, tutaj ten duel. No ale dalej go nie widzi. Dobra, lecimy dalej. Mamy info od Richarda Harta. Pulse Chain, Pulse X. Już niedługo. Konkretnie za 6 dni. Bardzo możliwe. Ja tu szukałem w ogóle, gdzie tu można sprawdzić, ile ja tu poświęciłem. Bo pamiętam, że coś wrzucałem. Testnet 4, robiliśmy te testnety. O, tutaj to jest. Więc jak się połączycie na testnet, to wydaje mi się, że można sobie tutaj obczaić te tokeny. Ja mam tyle. O, nie wiem, czy to jest dużo, czy mało, ale chyba z 200 dolarów tutaj wrzuciłem, także no, liczę na Lambo jakieś. Trzymamy kciuki za Richarda i lecimy to the moon. Od GameSwifta w ogóle pojawiło się nowe NFT na Galxe. Tutaj mam, proszę bardzo, Ground Zero i one są konkretnie na Polygonie, tylko tutaj jakieś NFT-ki trzeba było mieć. Na Discord tutaj są jakieś zadania, także możecie sobie to sprawdzić. I o tym NFT Na Argent to nie będę wam już mówił. Wiecie, tutaj sobie trzeba pograć trochę w tego Starfightera. Ja to zauważyłem, że najlepiej to mi się kręci bączki po prostu wokół jakiejś asteroidy i no w miarę da się coś tam ugrać. Tak jak widać. Trenowałem całą noc, generalnie przygotowywałem się chyba bardziej niż do matury. No i rekord, właśnie pobiłem rekord. Kurnie, piszcie do mnie teraz, bo widzę, że mi tu miga coś. Ja! Ale chyba już mam drugiego NFT-ka, także jest dobrze. Connect Argent, proszę bardzo. Nie, jeszcze tego nie mam, ale życzę wam wszystkim powodzenia. Tutaj o, widzieliście, jakiś się scam pojawił? Patrzcie, tutaj jest podłoga. To jest w ogóle dość znane konto, jeśli chodzi o airdropy, ale to jest fake konto i tutaj skamią na SUI airdrop. Jeśli chodzi o głosowanie, to głosowanie było zmienione. Zabrali z Velo 40 tysięcy kapitału noc przed głosowaniem, także musicie zawsze sobie sprawdzić. Ja dostałem niecałe 9 dolarów za 2,5 tysiąca głosów. Już wszystko sprzedałem i teraz czekam na odblokowanie, żeby sobie dokupić trochę bitów. Dzisiaj szybki testnet jeszcze wleciał z rana, a poza tym czekamy również na dystrybucję SUI od OKX-a. Dalej czekam na info, także spokojnie, wiem, że wyślą. Jak była podobna akcja z Aptosem, to czekaliśmy na te tokeny przez miesiąc, także spokojnie. Tu mamy jeszcze airdrop Lion DAO dla wszystkich lunatyków, którzy stejkowali minimum 10 luny 1 października 2.2. Wchodzimy tutaj na CoinHall, łączymy się naszym Terra portfelem, Terra Classic tutaj chyba. O, ja tu mam 2,5 miliona ROR. Ostatnio zostaliśmy multimilionerami, jeśli chodzi o małpy. Teraz jeszcze tutaj jakieś te lwy. Także wiecie, no po prostu trzeba dobrze, mądrze wybierać waluty i zawsze będziecie multimilionerami. <laughs> Claim reward, claim now, post. W ogóle nie wiem jeszcze, co można zrobić z tym tokenem. Widziałem, że oni tam mają jakiś staking i tak dalej. Claim successful, just claim. Ok, go back. Tutaj trzeba na ich stronę najlepiej uderzyć. Tutaj mają jakiś DAO, tak. Staking. Connect, Terra Station. Connect. No co, no zastejkujemy sobie. Może zostawię sobie trochę, a resztę walimy w stake i niech to siedzi, a może kiedyś faktycznie zapłaci. Tylko jeszcze dobrze będzie sobie zapisać tą stronę do zakładek tutaj. Mają oni merch tutaj jakiś? A, CryptoLoot, ok. Dobra, i mam kolejną akcję od Bybita. Teraz chyba wydaje mi się, że to poprawili. I teraz jest tylko stówa. Napisałem im, że coś tutaj nie działa, że coś mi ludzie piszą, że coś nie trybi. Oni piszą, ale to nie miało być 1000 dolarów, tylko to miała być stówa. A Michał może mieć 1000. Ale chyba to naprawili i sprawdźcie, czy działa teraz, no. Ze względu na to, że tu odbierają, to wydaje mi się, że powinno działać. To jest dla osób, które nigdy nie otwierały żadnej pozycji na dźwigni. Dobra, to już mamy zrobione, to już mamy zrobione. Wszystko już mamy zrobione, drodzy Państwo. Piątek, piąteczek, piątunio, możemy zaczynać. Więc dziękuję bardzo za uwagę. Poproszę zostawić jakąś łapkę w górę. Życzę stosunkowo udanego wieczoru i siemanko, pozdrówki. Yo.